W tym zadaniu musimy ustalić, ile punktów wspólnych ma okrąg o takim równaniu z prostą o równaniu y równa się minus jeden. Żebyśmy mogli to zrobić, to będziemy musieli sobie namalować w układzie współrzędnych ten okrąg, no i tą prostą. Z prostą nie będzie problemu, natomiast jak namalować ten okrąg? Trzeba wiedzieć, że równanie ogólne okręgu wygląda w następujący sposób. X minus a do kwadratu plus y minus b do kwadratu równa się r kwadrat. No gdzie a, b i r to są oczywiście jakieś liczby. No i gdy mamy dane równanie okręgu w ten sposób, dane takim równaniem, no to to oznacza, że ten okrąg ma środek w punkcie, oznaczmy go sobie literką S, o współrzędnej x-owej równej a, a współrzędnej y-owej równej b. No a promień tego okręgu jest równy r. W związku z tym w naszym przypadku łatwo zauważyć, że a jest równe jeden, a b jest równe zero, no, to, bo, no bo tutaj mamy y kwadrat, czyli y minus zero do kwadratu, czyli b jest równe zero. No a ponadto mamy, że r kwadrat jest równe cztery, czyli r kwadrat jest równe cztery. W związku z tym promień musi być równy dwa, no bo dwa do kwadratu jest równe cztery. Czyli mamy już wszystkie dane o tym naszym okręgu. Wiemy, że on ma środek w punkcie jeden, zero i jego promień jest równy dwa, czyli możemy go namalować w układzie współrzędnych. No to spróbujmy to jakoś zrobić. Niech to będzie oś Y. Teraz namalujemy oś X-ów. No i teraz zaznaczmy nasz środek S, środek okręgu danego tym równaniem. Współrzędna x-owa jest równa jeden, czyli zaznaczymy tu sobie jeden, a y-owa jest równa zero, czyli środek okręgu jest właśnie dokładnie w tym punkcie. No i promień jest równy dwa, czyli w każdą stronę od środka idziemy o dwie jednostki, czyli tu jest dwa, trzy, tu będzie jeden punkt okręgu, do góry o dwie jednostki, czyli gdzieś tu to będzie współrzędna dwa, w dół o dwie minus dwa, no i na lewo dwie dojdziemy do minus jeden. O. No i mamy już cztery z grubsza namalowane punkty naszego okręgu. No i możemy teraz spróbować naszkicować ten okrąg. O, mi to wychodzi jak wychodzi, no ale niech będzie.
Dobra, mamy już namalowany nasz okrąg, no to teraz musimy jeszcze namalować tą prostą. Y równa się minus jeden. Ta prosta będzie oczywiście przechodziła przez punkt tutaj minus jeden. No i będzie to prosta pozioma przechodząca przez ten punkt, czyli ona będzie wyglądała mniej więcej o, w ten sposób. No i na, na tym moim fatalnym rysunku jednak widać, że przecina się ona z okręgiem w dwóch punktach. O, w tym punkcie e, i w tym e, punkcie również, w tych dwóch punktach. No zatem odpowiedzią do tego zadania będzie odpowiedź C, dwa punkty. E, także, no, żeby zrobić to zadanie, tak naprawdę musieliśmy namalować i okrąg, i tą prostą. Prostą dosyć łatwo jest narysować, no bo jest to proste równanie. Natomiast, żeby narysować okrąg, to trzeba było pamiętać ten wzór. Jeżeli na maturze go nie będziesz pamiętać, to łatwo możesz go sprawdzić w tablicach maturalnych, które są dostępne podczas egzaminu. No i wyznaczyć te współrzędne środka, czyli tą literkę A, B, no i promień. No i wtedy trzeba namalować taki okrąg, namalować w tym przypadku prostą, no i odczytać z rysunku, w ilu punktach się przecinają te wykresy.